Strumyki live, audycje na żywo, codziennie, 7 dni w tygodniu, co wieczór spotykamy się na platformie Facebook Gaming. Wbij do linku w opisie albo na platformie Facebooka wyszukaj Dobrodziej, obserwuj, zalajkuj i kliknij w ten dzwoneczek. A także na G2, najtańsze giereczki z kodem DOBRO 3% zwrotu. Link również znajduje się w opisie. Zapraszam.
W poprzednim odcinku udało nam się zdobyć cenne klejnoty diabeła, które pozwolą nam dostać się do jego głównej siedziby The Chorzowa. Bladeuszu, jesteś gotowy?
Dokładnie. Tak, ale żeby dostać się do Chorzowa, będziemy musieli znaleźć specjalne miejsce. Tak się składa, że wiem, gdzie jest specjalne miejsce. Za mną, dobrodzieju!
Dobra.
Ale ostrzegam cię, że to nie będzie łatwa wyprawka. Ale jest to jedyne miejsce, które idealnie nada się na zbudowanie legendarnego przejścia do The Chorzowa.
O nie. O kurde.
Ponieważ przejście do The Chorzowa nie może być w zwyczajnym miejscu. Musi być w miejscu... O, lama! Musi być w miejscu jakimś epickim.
O!
No.
Maciek! Co ty tu robisz?
Maćka znalazłeś?
Z lamą tutaj się buja.
No i się zastanowiliśmy, Maciek, już co się z tobą stało?
<laughs> Maciek.
Patrz na te inteligentne spojrzenie. On, wydaje mi się, że to on jest ojcem.
No. <laughs>
<laughs> I chyba właśnie z lamą się tutaj nieźle zabawia w wolnej chwili. No dobra, zostawmy ich w spokoju.
No, dobra.
Swoją drogą ładne miejsce nawet, co nie? Taka, tutaj taka jakby dolina, można by rzec, co nie?
No, bardzo ładne. No, krówki tutaj się pasą.
Ładne miejsce, taka dolinka, co nie? Wśród gór, bo to w ogóle górski teren. Dobra, o tutaj, patrz na to. O tu, na szczycie tej wieży, o tu, na tej skarpie.
O, pięknie.
Tak, tu będzie, jest idealnie przygotowane. Dobra, nie, nie!
O, węgiel.
Kurde, nie niszcz tego! No dobra, a możesz to zniszczyć zresztą, zniszcz to, niech będzie.
Czemu? A czemu?
O.
Potrzebujemy tego?
Nie, ale chciałem tak, to musi być, bo to musi być tak w takim piedestiale, wiesz?
Myk. O.
Musimy na początku zrobić, bo żeby to było ładnie, to musi być elegancko. Dobra, wydobywajmy ten węgiel, żeby nie przeszkadzał.
A. Dobra.
Dobra, żeby nie kusił. O, tu też jest węgiel, to też wydobądźmy, żeby nie kusiło.
<laughs>
No, już nie będzie kusić, teraz to zabudujmy czymś ładnym.
Dobra.
Masz jakieś drewno? Nie, dobra, zostaw, patrz, zrobimy to. To musi być drewniany, to odsuń się. Odsuń się, dobrodzieju, to będzie tu drewniane i to też tu będzie drewniane.
No.
Zaufaj mi, dobrodzieju, wiem, co robię. O, to musi być drewniany piedestiał musi być.
Dobrze, dobrze.
Chociaż nie, wiesz co, za gruby jest. Myślę, że wydaje, że te dwa kratki, cztery kratki wystarczą. O, tak, o dokładnie.
Mówisz, że 4 krateczki?
Wiesz co, właściwie to musi być wyżej. Odsuń się, jeszcze zejdź z tego. Zrobimy to na tym i po prostu do tego zrobimy schody.
Starczy ci drewna?
Albo nie, zrobimy to jeszcze wyżej.
Dobrodzieju, ja się zdam na budowanie schodów do Rzeszowa.
No, <laughs> dobrze.
Albo nie. Jeszcze wyżej zrobimy, żeby portal do Chorzowa był jeszcze bardziej uwidoczniony i widoczny z każdego krańca wszechświata. Doskonale. Dobra, wydaje mi się,
Uuu, ładnie, ładnie.
że tyle wystarczy. Jak myślisz? Tak, z całą pewnością. Dobra.
Pięknie.
Zajmę się teraz produkcją. Teraz, żeby zrobić portal do Chorzowa, trzeba zrobić coś takiego.
Uuu.
Raz, dwa, trzy, cztery. O, nie wiem, czy nie przesadziłem trochę. Nie, chyba taką miał mieć wysokość. Siup, siup, siup. Ojeju, chyba będę musiał lekko zmodyfikować ten portal, bo trochę chyba źle przeliczyłem to w obliczeniach. Dobra, poczekaj. Lekka modyfikacja będzie musiała nastąpić. Nie, lekko źle to obliczyłem, ale spoko, damy radę.
O, nie mogę się doczekać, aż ten portal zostanie otworzony.
Dobra, poczekaj, muszę to lekko zmodyfikować w ten sposób. Ale będzie trzeba jeszcze jedno piętro schodów zrobić. Zajmij się tym, dobrodzieju.
Schody? Dobra.
Jeszcze jedno piętro, bo okazało się, że trochę za wysoko.
Zaraz wrócę, tylko narąbię trochę tego dziadostwa.
Ale ładne musi być czerwone. Pamiętaj, dobrodzieju, to jest ważne.
Ach, tak spokojnie. Nie na darmo sadziłem te wszystkie drzewa.
Dobra. Doskonale. Dobra, jeszcze tylko schody i za chwilę portal. No, wygląda tak legitnie całkiem. No, ładnie wygląda, ładnie, ładnie.
No, powiem ci, że z oddali wygląda kozacko.
Kozacko wygląda. Co nie? Portal do Derzeszowa.
Hyc, hyc.
Znaczy nie Derzeszowa, Dechorzowa. To podobnie się
Dechorzowa, dokładnie.
No. Wygląda epicko i to będzie epickie. Generalnie tu można zrobić jakąś bazę wypadową, bo to takie całkiem spoko miejsce jest tak swoją drogą. Ładnie tu po prostu.
No nie?
Po prostu tu ładnie. I widać stąd ładnie naszą osadę. Nie ma co tu się oszukiwać.
No, bardzo ładnie.
Dobra, dobrodzieju, masz to, co tam ciebie prosiłem?
Musimy naścinać, bo niestety wszystko zostało zużyte. Ale mam tutaj świeżo wyrośnięte drzewa, które teraz zetnę. Hyc. Jedno.
Ale pamiętaj, że to ma być drewno czerwone, to jest bardzo ważne.
Tak, to jest właśnie czerwone drewno, tylko takie sadzę.
No.
Innego drzewa nie dopuszczam w moim sadzie.
No, doskonale, to zajmij się tym. Albo wiesz co, chyba pójdę ci pomóc, tak mi się wydaje.
Dobra.
No, bo widzę, że sobie nie poradzisz.
O, chyba... A nie, buraki jeszcze nie są gotowe.
Myślisz, że jak skoczę stąd, to nic mi się nie stanie?
A może są.
Chyba jak.
Sprawdźmy. <laughs>
Sprawdźmy to, ale boję się, wiesz co? Boję się, że nie wskoczę do wody, dlatego tutaj będzie tak zwana skocznia, nie wiem, Herkulesa, jakoś muszę to nazwać ładnie. <laughs>
Dokładnie. Musi być nazwa. Są ważne rzeczy.
To będzie.
Dobra. Jeszcze to tutaj weźmiemy.
A, może być tu.
Cyk.
Musi to wyglądać elegancko. No.
Cyk, kolejny tutaj. Dobra, mamy to. Pójdę jeszcze tutaj trochę. Nazbieram. To jest to drzewo?
Dobra.
Tak, to jest to drzewo, dobra.
Albo się uda, albo nie. Jolo. Dobra, nic mi nie jest.
Co to jest?
Przeżyłem. Dobra, ile masz tego legendarnego czerwonego drzewa?
Przeżyłeś? A, no to i... Legendarnego czerwonego drzewa mam 36.
36? Kłód?
No.
Doskonale. Wszystko się zgadza. No dobra, czyli możesz teraz... Dobra, to mi się wydaje, że starczy i na jak starczy na schody.
O, no to doskonale.
Dobrodzieju, gdzie jesteś?
Idę. Byłem w lesie.
Ja też idę, bo skoczyłem sobie i jestem. Czekam na ciebie w debazie.
Dobra.
No.
Chyba nawet cię widzę na schodach, dobra.
O, też cię widzę, biegniesz tam taki mały. Chodź tu, dobrodzieju.
No.
Chodź, chodź.
Dokładnie. Pyk. Tutaj przeskakuję.
Mamy, że tak powiem, sprawę do zrobienia.
Hyc. Otwieraj te wrota. No. Jestem. Trzymaj ty drewno, Bladeuszu.
Dobra.
Gdzie to jest?
No, daj te drewno.
Tutaj, cyk.
O, te drewno starczy na wiele lat. Dobra, do debazy, do deportalu.
Dobra, tu pyk.
<coughs> Do deportalu biegniemy. Dawaj, chodź, dobrodzieju. Droga, będziemy musieli zrobić tu drogę wzdłuż urwiska, wiesz?
No, jakieś ładne schody, co nie?
Ładnie ogrodzoną. No, ładnie ogrodzoną drogę wzdłuż urwiska. Bo na razie nie ma tu żadnej drogi wzdłuż urwiska, a przecież wszyscy wiedzą, że takie podstawy powinny być zawsze, dobrodzieju. Takie są zasady.
Pyk, pyk, pyk.
Dobra. Jesteśmy teraz już bliski stworzenia doskonałej mieszanki. O tak.
Dawaj, Bladeuszu, pokaż, jak to się robi.
Dobra. Po pierwsze, trzeba to lekko zmodyfikować. Czyli zrobić coś takiego. O nie. Nastaje noc, bardzo niedobrze.
O kurde.
To nie wróży nic dobrego.
Damy radę, dawaj, będę cię osłaniać.
Poczekaj, pochodnie jeszcze. Bez pochodni to nie to samo.
Ja tutaj zbocze góry oświetlę.
Dobra. No, oświetl teren wokół, ponieważ niebezpieczeństwo nadchodzi.
Dobra, teren jest leciutko oświetlony wokół.
Dobra, tutaj tak.
Przy odrobinie szczęścia nic nas w nocy nie zaatakuje, ale nie możemy mieć takiej stuprocentowej pewności. Dobra, ja tymczasem kończę moje dzieło. Dobra.
Tutaj cyk.
Dobra. Dobra. Teraz te schody musimy zrobić.
Cholera.
No, co tam się dzieje? Panujesz nad sytuacją?
O, oczywiście. Wszystko jest pod kontrolą. O kurde. Zombiaku. Nie ze mną te numery.
Dobrodzieju, czy ty mnie zostawiłeś na pastwę losu?
Nie martw się, tylko oświetlam teren do naszej bazy, żebyśmy mieli jak w popłochu uciec, jeśli zrobi się gorąco.
Słusznie, dobrodzieju. Dobrze, że to przemyślałeś. Dobra. Schody już prawie, prawie skończone.
Myk, myk, myk.
O cholera, źle postawiłem. Znaczy same się źle postawiły właściwie. Schody, co wy robicie? O właśnie, o tak lepiej. No.
Dobra, jestem już z powrotem. Wszystko oświetlone. Nie, nawet ładnie to wygląda z tymi pochodniami.
Jak co ty myślałeś? Jeszcze tak zwany wodospad wody pod koniec. To jest bardzo ważne, żeby coś takiego zrobić.
O, tak. Uuu, pięknie.
Elementy dekoracyjne.
Pięknie.
Nawet bym powiedział elegancko.
I jak to dziadostwo odpalić?
No dobra, teraz potrzebujemy zapalniczki.
Nie mam.
No to niestety nie odpalimy tego.
Pyk. <laughs> Trudno.
<laughs> No cóż. No dobra, trudno.
<laughs> Wracamy do bazy.
Wracamy do bazy.
<laughs>
Próbowaliśmy, ale sami rozumiecie. Nie mamy zapalniczki, a jak nie mamy zapalniczki, to nie da się tego odpalić. To trudno.
Dokładnie.
Wróćmy do hodowli świń i owców.
O. Dokładnie. Kiedy indziej.
<laughs> Kiedy indziej.
Spróbujemy ponownie za 20 odcinków.
No niestety, no próbowaliśmy, sami widzieliście. Próbowaliśmy ile sił, ale no nie udało się. Trudno. Jak to się mówi? Warto raz spróbować, a kiedy się nie uda, to trzeba się poddać.
Dokładnie.
No, takie są zasady. Hej, ładnie wygląda ten spływ wodospadowy, co nie?
No, bardzo ładnie.
Ładnie, ładnie, podoba mi się.
Bardzo ładnie. Portal też niczego sobie.
No. No ale no nic, no sami rozumiecie. O kurde, jak tu wysoko wbiliśmy. Jak my zejdziemy teraz w dół, dobrodzieju?
O cholera, to będzie bolesne.
O cholera, au!
O nie! Przeżyłeś?
Tak, przeżyłem.
Dobra. To skaczę ci na głowę! Albo i nie.
<laughs> No nic, dobrodzieju, chodźmy się przespać.
<laughs> Dobra.
Niestety, nie udało nam się otworzyć portalu i prawdopodobnie nic nie uda nam się zrobić. No nie mamy zapalniczki, więc sami rozumiecie. Jesteśmy w sytuacji bez wyjścia. Dlatego wrócimy do uprawy roślin i świn.
Dokładnie, bo w tym jesteśmy najlepsi. A właśnie, a propos, ja tutaj muszę sobie zrobić...
Dokładnie.
Co jeszcze muszę sobie zrobić? Spodnie, hełm.
Ja będę musiał zrobić tak zwaną jak to się nazywa? Już wiem. D warsztat, nie D warsztat, tylko kurde ten, jak to się nazywa? No, generalnie będzie trzeba zrobić magazyn gdzieś, no. D magazyn, tylko gdzie ten magazyn postawić? Jak myślisz, dobrodzieju?
O, magazyn, no chyba gdzieś na dole raczej, nie? Jakąś taką stodołę klimatyczną.
D magazyn będzie trzeba generalnie zrobić. No gruba sprawa, bo D magazyn nie jest łatwą sprawą.
No nie.
Ale będzie trzeba to przemyśleć tą sprawę i zrobić właśnie potężny demagazyn. Na wszystkie ważne rzeczy. Tylko gdzie to zrobić?
Dobra, tutaj.
Magazyn, demagazyn. Ciężka sprawa, powiem ci. Bo znalezienie odpowiedniego slotu na demagazyn to najważniejsza rzecz na świecie. No.
No raczej, pewnie, że tak.
Chociaż drugą ważną sprawą to jest to, żeby zrobić tą całą drogę do deportalu, którego prawdopodobnie nigdy nie odpalimy, bo nie mamy tej zapalniczki. No niestety, dobra, tu będzie droga, to będzie skarpowa droga, tak to się będzie nazywać, no.
O, pięknie.
To trzeba zrobić co najmniej na 3 kratki, żeby zrobić z barierką. O, tak to będzie wyglądać, no.
O.
Ale schody się z drugą stronę stawia, do dobrodzieju. Dobra, tymczasem zajmij się ogrodzeniem dla Macieja, który
Dobra.
kiedyś do nas wróci.
Wróci, wróci. On tylko się zabawia z lamami.
Miejmy nadzieję, ponieważ prawda jest taka, że go kochamy. <laughs> Mimo że jest już dorosłym kurczakiem i się trochę usamodzielnił, to nadal darzymy go niewyobrażalną miłością.
<laughs>
Tak, tacy jesteśmy.
Dokładnie. O, tutaj by się zrobiło coś takiego.
No. Ale żeby zrobić tą ładnie barierkę, to chyba będziemy potrzebowali większej tej, jak to się nazywa? Większego chyba arsenału. Dobra, tyle wystarczy.
To takiego Bladeuszu, czego nam brakuje?
Jakby to powiedzieć, chyba będziemy potrzebowali więcej drewna.
U, jeszcze więcej drewna?
Tak, żeby to wyglądało wystarczająco epicko, to będzie potrzebowali więcej drewna.
O, chyba będę musiał zasadzić zdecydowanie więcej
Drewna.
czerwonego drewna.
Chyba tak, dobrodzieju.
Chyba nie mamy wyboru. Znaczy, ty nie masz wyboru, przepraszam.
<laughs> Ja jestem sadownikiem w Chorzowie, zapamiętaj to sobie.
<laughs> Sadownik Dobrodziej w Chorzowie. O tak.
Dobra, to ja idę w takim razie zasadzić więcej drewna. Gdzieś tutaj miałem Akaja sapling. Dobra, to musi być to.
Pamiętaj o czerwonym drewnie. To jest nasze drewno.
Tak, dokładnie.
Jedyne, z którego korzystamy. To jest bardzo ważne, żeby o tym nie zapominać.
Dobra. Czerwone drewno to idę zasadzić. Niech wyrośnie.
Niestety, czerwone drewno się skończyło. A powiem ci, że przydałoby się w tym przypadku. Oj, przydałoby się.
Dobra, tu cyk, jedno, drugie. Tu damy kolejne. Kic. Tu damy kolejne, tu damy kolejne.
Dobra. Daj te więcej drewna.
Pyk. Pyk. O! To jakaś jaskinia, o cholera. Nawet tego nie zauważyłem, tuż pod moim nosem.
Dziś ty dobrodzieju?
No, to nie są proste rzeczy. Dobra, czerwone drewno, to jest jeszcze czerwone. To drzewo już jest gotowe, ścinamy.
To ty zbieraj drewno, ja zajmę się nad urozmaiceniem naszego domku. Żeby domek wyglądał epicko, musi mieć tak zwany epicki wodospad z dwóch stron. Takie są zasady epickich domków.
Uuu, dobrze.
No.
Też jakaś jaskinia, cholera. Nie no, dobra, idziemy tutaj ścinać. Tu jest pełno czerwonych drzew.
Ścinaj, ścinaj. Potem tu jeszcze barierkę będzie trzeba dorobić. To będzie musiało być perfekcyjne. Ale te drzewo nad naszą bazą nigdy nie ścinaj, bo to jest punkt orientacyjny.
No, myślę, że... Nie, nie, to święte drzewo chorzowskie.
Tak.
Tylko idiota by je ściął.
Dokładnie. A my do idiotów tam daleko, że tak powiem.
<laughs> Dokładnie.
O cholera, źle to ścięłem. Znaczy źle wylałem wodę. Ale specjalnie źle wylałem wodę. Tu miałem wylać tak naprawdę.
Pyk. Pyk, dawaj to. Jest? Jest. Dobrze. No.
No, dobrodzieju. Ale to dobrze wygląda.
Mówisz, że jest gites?
No. Jak to zrobiłem? Epicki ten zrobiłem. Wodospad tuż obok naszej bazy. Żeby ozdabiał nam te tereny. Dobrze. Jest dobrze. Musi to jakoś wyglądać, nie oszukujmy się.
Dobra. Doskonale. Dobra, więcej drewna, dawaj. Cały ten las musi być wycięty w pień.
Takie są zasady.
Tylko że chyba zaraz mi się zepsuje siekierka, a nie mam zapasowej przy sobie.
Dobra, to jest. Dobrze.
Dobra, na chwilę zejdę na dół. Po garstkę wody. Muszę coś zrobić. Ale to będzie epickie, dobrodzieju.
O, nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co ty tam zrobiłeś.
Masakra. No i powiem tak, jeszcze na razie czekam na część drewna, ale urozmaicam, że tak powiem, tą krainę dodatkowymi rzeczami, takimi jak legendarnymi wodospadami, które dodają epickości.
Dlaczego ja mam wrażenie, że zaraz przyjdę do bazy, a to wszystko zalane wodą?
<laughs> Nie, to złe wrażenie, spokojnie.
<laughs>
W życiu bym tego nie zrobił, dobrodzieju. Mimo że zaufać.
Uuu, świniaki tu są. Dobrze, warto zapamiętać.
No.
Te świnie kiedyś będą należeć do zagrody coś pięknego.
Oczywiście, że tak.
Pyk. Dobra. Dobra. Dawaj jeszcze to drewno. Cholera jasna. Za wysoko. I jeszcze to. Co tam, Bladeuszu?
O.
Co ty tak kminisz?
No kminie, jak to zrobić, żeby to wyglądało epicko.
O, mam jeszcze jedno.
Tak powiem, okazuje się, że droga, idąc tą drogą, będą towarzyszyć ci aż wodospady wody. Tak epicko zrobiłem, no.
O.
Cholera, aż ciężko się stąd teraz wydostać. Doskonale.
Dobra, mam to. Teraz w którym kierunku do domu? Chyba w tym. Dobrze, dobrze.
Ach, epickość. Tak to się teraz nazywa, dobrodzieju.
O, nie mogę się doczekać, zobaczyć, co ty tam zrobiłeś.
Epickość.
Zbieram jeszcze sadzonki tych drzew po drodze, żebym mógł posadzić więcej drzew.
Mówię ci, dobrodzieju.
Dobrze, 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 dobrze.
Dobra, ale tu i tak zrobimy trochę pochodni. A, bezpieczeństwo, rzecz jasna.
Dobra, i teraz mamy tu Akaja sapling, pyk. Kolejne drzewo, kolejne drzewo. Kolejne drzewo. Wilku, odsuń się.
Idź stąd. Dobra.
Dobra, przejście będzie epickie. Tyle mogę tylko powiedzieć. No, epickie.
Kolejne tutaj. Dobra, zasadziłem od cholery drzew. Jak to wszystko wyrośnie, będziemy bogaci w czerwone drewno.
Doskonale, dobrodzieju, czyli wszystko idzie zgodnie z planem.
Dobra, tu cyk. Zamykamy. Dobra, gdzie jesteś, Bladeuszu? A, widzę cię, dobra. Przyniosłem ci trochę drewna.
Dobra, przynieś drewno. Będziemy kończyć tu za chwilę moją świetną drogę, ale zobacz, jakie epickie to będzie ten.
Ach, dobrze, dobrze, dobrze.
Patrz, co tu się idzie, będzie się iść i będzie się mijać te wodospad, widzisz?
O, piękna ściana z wody.
No, piękna ściana z wody, co nie?
Trzymaj tutaj, cyk.
Doskonale. Tym zapasikiem w końcu zrobię trochę drewna i trochę tego. Doskonale.
Bardzo dobrze. A ja tutaj będę kontynuować tę moją pracę. O cholera, nie będę kontynuować, bo nie mam łopaty. P. Niech będzie tak. Tak. Tak.
Ale tu będzie po prostu piękne miejsce, jak to zostanie już zrobione, dobrodzieju.
Tak.
Wszyscy będą się w okolicy zachwycać tą drogą, tym terenem.
O, tak.
Ach, piękna będzie droga do Chorzowa. Będzie piękna, dobrodzieju. My to jednak w budownictwie się trochę znamy, dobrodzieju, tak mi się wydaje.
O, co jak co, ale kto mógłby się równać z naszą potęgą budownictwa?
To jak co, ale... Dokładnie, chyba nikt. Tacy jesteśmy uzdolnieni. To nie urodzeni budowniczy, tak na nas mówili.
Dokładnie.
Urodzeni. No, w czepku, wręcz bym rzekł.
<laughs> Też.
<laughs> No, urodzeni, a tak a ja urodziłem się pod mostem w Rzeszowie.
Dokładnie.
A ty na dnie Rzeszowa, <laughs> w jeziora w Rzeszowie.
<laughs> Dokładnie.
Z tego, jeśli mnie pamięć nie myli.
Tak było, tak było.
<laughs> To jakoś tak było. A teraz razem w Chorzowie przemierzamy świat. Och, lepiej być nie mogło.
No, pyk, pyk, pyk. Stawię tu sobie takie te prowizoryczne. Dobrze. Teraz jak to wygląda?
O, nawet ładny rodzaj drewna. Tak, tak, to będzie idealne dla Macieja.
No, tam kmin, co dla Macieja będzie dobre, dobrodzieju. To jest bardzo ważne.
Więc.
Maciej jest bardzo wymagającą kurą, pamiętaj.
Oj, tak, bardzo, bardzo.
Więc to jest bardzo ważne. Aktualnie zadaje się z lamami, ale to mi nie przeszkadza.
O, w ten sposób.
Grunt, żeby był szczęśliwy. Tak zawsze mu powtarzałem.
<laughs>
Najważniejsze, żebyś był szczęśliwy, Maciek. No.
O, trochę dirta tu dołożymy. Dobrze. Coś tu na mnie syczy. Zombiaku, nie teraz, nie mam czasu. Odejdź, lamusie.
Dobrze, ale dogadałeś mu, dobrodzieju.
No.
Długo się nie pozbiera z tego, co mu teraz powiedziałeś.
No.
No.
Doskonale. Zrobimy jeszcze takie coś. Ładnie obrośnie trawką.
Niedługo mój pomost do portalu, którego nie możemy odpalić, bo nie mamy zapalniczki, zostanie skończony. Ach, jak będzie to pięknie wyglądać, coś czuję.
Mówisz, Bladeuszu, że będzie epickość?
Tak, będzie epickość na najwyższym poziomie.
Nie mogę się doczekać, żeby to zobaczyć.
No. Nic dziwnego. Na twoim miejscu też bym się nie mógł doczekać.
Dobra, teraz tak, mamy tu. Damy jeszcze. Wydrążymy.
Coraz bliżej, już prawie skończone. Potem jeszcze tylko barierki. A przecież to już pikuś.
Dobrze, dobrze. Ja tutaj robię piękny dom dla Maćka.
Rób dom dla Maćka. Rób, rób, to ważne.
Dobra, cyk. Dobra, teraz tak, to... W sumie można by zrobić coś takiego. Tutaj wydrążę.
Dobrodzieju, obawiam się, że zabrakło mi drewna.
No. O cholera.
No.
Czy drzewa już wyrosły? Nie, jeszcze nie.
Droga jest prawie skończona, tyle ci powiem w temacie, jeszcze tylko schody i barierkę.
O, bardzo dobrze.
Ale to jak będzie, ale to będzie epicko wyglądać, dobrodzieju. Masakra. Najbardziej epickie dojście chyba do deportalu, jakie w życiu mogliśmy ujrzeć. Tam zobacz, jak to wygląda. Chodź, dobrodzieju. Jeszcze na koniec tego odcinka muszę ci pokazać, co zrobiliśmy.
Dobrze, już idę.
Chodź, dobrodzieju.
O cholera. Nie mogę na to w ten...
Zobaczysz, co tutaj rozkminiłem.
Pyk, pyk.
Ale powiem ci tak, gra warta świeczki.
Uuu, pokaż, pokaż. Idę w górę wschodów.
O, widzę cię już, dobrodzieju, zaczekaj chwilę.
Uuu, widzę, że tutaj z grubej rury poleciałeś.
Widzisz?
No, no, no.
A co ty sobie myślałeś, no?
Niczego sobie te drewniane tutaj pomosty.
A jeszcze tylko schody i te barierki.
Pyk.
Dwóch elementów brakuje.
No, ładnie to wygląda. Bardzo ładnie.
No, tak miało właśnie wyglądać, eh?
Nawet pan zombiak tam widzę w oddali próbuje się wspiąć na ten legendarny pomost.
Ale niestety ma problemy egzystencjalne, jak widzisz, bo pomost jest stworzony perfekcyjnie. Ale niestety, póki nie będzie debarierek i całej reszty, nadal możemy czuć się zagrożeni. Dlatego, dobrodzieje, jak to się mówi, potrzebujemy więcej drewna. Ale wydaje mi się...
Ale to już w następnym odcinku.
Dokładnie. Elo.
Czołem.